Proszę powiedzieć, jak tegoroczne żniwa przebiegają w Państwa gospodarstwie? Jesteście w trakcie, na końcu, czy może dopiero to początek żniw?
To znaczy, tak jak już myślę, że jesteśmy nawet nie w połowie, dlatego że ze względu na pogody, które były w ostatnim czasie, no, uniemożliwiały to nam, ale myślę i nie tylko myślę, że już jest zboża dobrej jakości są i które zbieramy, są już dojrzałe w dobrej jakości, które też, jak nadmieniam, sprzedajemy pewną ilość, już żeśmy sprzedali do zakładów młynarskich. Gleby mamy bardzo słabe, szóstej klasy. Również no, dobrze, że w tym roku, jeżeli tak uważam ja, nie tylko ja, dzięki temu, że opadów było dosyć, dosyć dużo, no, jeśli by Państwo pozwolili zobaczyć, to kukurydze, które też mamy na słabych glebach, ładnie się zapowiadają.
Mhm.
Także uważam, że również te plony, kto zadbał o pola, są dosyć, dosyć dobre.
Mhm. Porównując tegoroczne żniwa do ubiegłorocznych, czy już Pan ma jakieś oceny, swój osąd? Są lepsze, gorsze? Jak to będzie w tym roku? Jak się zakończą?
No, no jak się zakończą, to jest trudno powiedzieć, bo anomalia pogodowe są takie, jakie wszyscy znamy. Nie wiemy nigdy do końca, ale y, uważam, że powinny być lepsze.
Urodzajne.
To, co już tak, to, co już jest na dzień dzisiejszy.
W skupie jak to wygląda? Są satysfakcjonujące ceny rolników, czy, czy raczej te ceny są mierne, mogą nie zadowalać każdego?
To znaczy w tym momencie cośmy sprzedawali, no oczywiście już delikatnie tanieje, ale cena była dosyć dobra. Tak potrafimy odpowiedzieć ja, czy mój syn, czy pozostali koledzy, bo się nie tylko wypowiadam sam o sobie, że była dosyć dobra cena. No, pięćset pięćdziesiąt złotych za tonę żyta.
Jakie problemy widzi Pan w rolnictwie? Co należało, czym może należałoby się zająć, coś zmienić, coś polepszyć, żeby tym rolnikom lepiej się żyło?
Staram się być należeć do ludzi skromnych i nie chciałbym od razu tutaj krytycznie nie wiadomo jak się wypowiadać. Oczywiście, że życzenia i, i nasze potrzeby, które my wkładamy, rolnicy, których jest ogrom, I przede wszystkim jeszcze przy hodowli bydła mlecznego, no na pewno byśmy chcieli jeszcze, żeby dogodniejsze były ceny i również byśmy byli bardziej e, usatysfakcjonowani tym.
Jest już koniec, prawie dziś kończymy żniwa, zaczęliśmy w tym tygodniu, no i w tym tygodniu kończymy.
Mhm. Rozumiem, że to pogoda, że dlatego, że pogoda dopisała, tak?
Tak, szczególnie dlatego, że pogoda no, no, wyklarowała się, zrobiło się dosyć, mówię, pozytywnie w stronę żniw, także no kończymy.
Y, Urodzaj y, lepszy niż przed rokiem, czy gorszy?
Znaczy powiedziałbym w ten sposób, że porównywalny z, z rokiem poprzednim, czyli tak, no mówię, takie same prawie, u, urodzaje takie same. Jest to duże gospodarstwo, no bo ponad dziesięć hektarów.
Mhm.
Typowo jestem nastawiony na bydło, no troszeczkę tam trzody, ale typowo bydło. Problemów, bym powiedział, jest bardzo dużo. No na pewno największym problemem jest to ceny. Ceny w skupach są to na pewno ceny, mówię, no bardzo, bardzo mało opłacalne. I, i bym powiedział, że typowym problemem jest to, mówię, na pewno cena.
Mhm. Ale jednak pan gospodaruje, nie poddaje się.
No trzeba. Wydaje mi się, że no mówię, każdy liczy, że no coś tam drgnie, będzie lepiej, nie? Ale no na razie, mówię, jest to ciężka ta praca na, na, na roli i, i, i no ciężko jest.
Ziarno jako tako w tym roku jest no, chude, bo jednak trochę tego deszczu w pewnym momencie zabrakło. Mogłoby być lepiej.
Mhm.
W zeszłym roku te plony były tro, troszeczkę lepsze.
Ale to wynikało z, z czego? Bo jako tako.
Warunki atmosferyczne.
Czyli w tym roku rozumiem, że to wszystko przez deszcze, tak? Y, Jednak ten urodzaj spadł.
Troszeczkę jednak tego deszczu brakło w tym roku.
Mhm. A y, powiedz nam, y, ceny skupu, czy mogą zadowalać rolników, czy nie?
Rolnikowi ogólnie zawsze troszeczkę te ceny są no, za, za niskie, a mogły być wyższe troszkę. Każdy rolnik jako tako ma jakieś tam swoje problemy w gospodarstwach. Pewne rzeczy mogłyby się pozmieniać.
Jakie?
Głównie ceny skupu żywca, ceny zbóż mogłyby być lepsze.